Czy twoja meksykańska rodzina przyjechała też na Woodstock?
No niestety nie ma ich, nie ma ich. No.
A poza tym z kim jesteś?
Tutaj z kolegą jestem. Trochę się go wstydzę, no ale cóż, z kolegą się nie wybiera.
Jak atmosfera?
Bardzo dobrze, świetnie wręcz. Bardzo mi się podoba niemiecka straż pożarna. Tak, ci to mają sikawy. No, u nas jest trochę niedofinansowana straż pożarna, no to...
Co za różnicę zauważyłeś?
Co? Ciśnienie, głównie ciśnienie.
Legs, legs, the longer they get, the more foolish I get in the end. Legs, legs, the longer they get, the more stupider I'm in the end. And when they walk down the street, it gets so hard I can't breathe.
Jesteśmy w samym środku kolejki i znaleźliśmy naprawdę doborowe towarzystwo, bo z parasolką.
Proszę bardzo, jak na wakacjach, proszę Państwa, tylko że w PRL-u, bo prawda, stoimy w tej kolejce, ale poza tym jest zajebiście.
Legs, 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 long legs, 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 long legs, woo. Legs, legs, the longer they get, the more foolish I get in the end.
Jak się bawisz?
Świetnie! Niestety trochę gorąco.
Trochę czy bardzo?
Trochę bardzo.
Zaraz dajmy się wypowiedzieć superbohaterowi. Jakie masz moce?
O, wspaniałe! Moc niesienia pokoju i przyjaźni na świecie! Tylko muszę mieć dużo paliwa.
Jakiego rodzaju paliwa? Nie pali.
Nie, nie, to musi być pozytywna energia i dużo uśmiechu.
Pozdrów wszystkich Woodstockowiczów.
Kurczę, pozdrawiam! Woodstock, siema!